Żona żołnierza jest oburzona przez przeprowadzenie tzw. operacji specjalnej i przechowywanie przez dowództwo, ukrywanie przez dowództwo informacji co do miejsca, gdzie wojskowi zmieniają obuwie i narzeka na stan obuwia, informacje o swoich bliskich. W razie śmierci ciało rodzice próbują szukać własnymi siłami. 900 oglądających. A, no to proszę, to zachęcam do lajkowania streamu. 877 mi się wyświetla, 526 polajkowało.
Ну, Игорь говорит, что там ужас, что творится. Нас
Igor, to jest masakra, co tam się dzieje.
там погнали, ну, отправили на убой.
Mówią chyba wszędzie, że nas tam wszystkich pogonili na zabój.
Говорит, слышала, с кем-то разговаривал он там по телефону.
Słyszałam, że z kimś rozmawiałam tam przez telefon.
Были пацаны
Chłopaki byli
прыгнули в окоп, а туда гранату бросили.
i ten właśnie, byli tam chłopaki, rzucili się do okopu, a tam granat rzucili.
Ну, так вообще там говорил, она мне говорит, я так понимаю, что там очень много двухсотых, трехсотых много.
I ona mi mówi, rozumiem, że tam bardzo dużo jest dwusetnych i trzysetnych jest dużo.
А Андрей, который говорил, что они видели, как Вадик погиб, не знаешь, с ним что?
I Andrzej, który mówił, że oni widzieli, jak Wadik zginął.
Не знаю ничего, никто не говорит.
Nie wiesz, co z nim. Nie wiem nic, nikt mi nic nie mówił.
Нету ни Вадика, ни Леши, ни Жорика. Вот по фамилиям, по фотографиям смотрела, даже приблизительно нету, даже, говорит, и других направлениях.
Nie ma ani Wadika, ani Losza, ani Żorika, tylko po nazwiskach, po zdjęciach patrzyłem, nawet mniej więcej nie ma i nawet na innych kierunkach.
Каждую неделю там бывает.
Co tydzień tam bywa.
Их везут сюда.
Wiozą ich tutaj, wojskowych wiozą tutaj
Военнослужащих везут сюда. И дело в том, что он мне говорил, что я проверяю по моргам республики, по фамилиям.
i chodzi o to, że oni mi mówią, że sprawdzają w kostnicach Republiki po nazwiskach.
Может поступить тело погибшего сюда в морг Калинина,
Mogą ciało zabitego tutaj, tu może do kostnicy trafić ciało, do kostnicy Kalinina i tu mogą go rozpoznać i stąd mogą wysłać ich już na Rostowy, tam po analizie DNA ustalić.
его могут опознать, отсюда уже их могут отправлять тогда на Ростов по анализу ДНК, устанавливать. Какой кошмар. О чем я тебе
To jest masakra i co ja ci w ogóle opowiadam?
такая вот схема.
Dlatego, że w ogóle no taki temat mamy.
Какая схема. Шаги там, запчасти валяются все.
Tam jakieś części leżą, no co to za różnica?
Части, то, что остается от ребят, то, что
To, co zostaje po chłopakach, no nie wiem.
не знаю, дойдет до кого-то, не дойдет.
Nie wiem, dotrze do kogoś, czy nie dotrze, ale przecież to nie tak, to nie jest przedstawiane oficjalnie.
Это не так официально, крик души. Прошел уже месяц, и я нигде не могу узнать, где находится
To jest krzyk duszy. Minął już miesiąc i nigdzie nie mogę dowiedzieć się, gdzie się znajduje mój syn.
что с ним случилось.
Co z nim się wydarzyło?
Никто ничего не говорит, никто ничего не сообщает, ничего.
Nikt nic nie mówi, nikt nic nie donosi, nic.
Помогите мне разобраться в этой ситуации, получить хоть какую-то информацию.
Pomóżcie mi zająć się tą sytuacją, dostać przynajmniej jakieś informacje.
Так Такими действиями туда могут не подвести еще год.
Przez takie działania mi co najmniej jeszcze rok biorą Mariankę, rok będą brali Awdijewkę, biorą i biorą, tańczą tam wokół niej.
Год берут Марьянку, год берут Авдеевку. Берут и берут, танцуют возле нее, сколько они там уже кого таскать.
Ile tam oni cały czas kręcą się wokół.
Люся рассказывала, что вот это
Lucia opowiadała, że ten pas tam, który za naszym domem znajduje się, to jest ta sama linia obrony.
посадка, что за нашим домом, вот это самая третья линия обороны, что
Ona mówi, że
после работы парень военный бегал, что-то машина
na asorti po pracy chłopak wojskowy biegał, coś tam samochód
трехсотых и раненых. Вот посадка, думала, они только отсюда стреляют.
trzysetnych wywoził, rannych. I ten pas myślałem, że oni tylko stamtąd strzelają.
Вот и прилет, и так вот что-то говорят, там блиндаж. И погибли пацаны, и
I były przyloty i mówią, że do ziemianki i zginęli chłopaki, rannych jest dużo i nie do samej ziemianki.
раненых много, и не в один блиндаж. Я это самое, Марин, стою, смотрю, вот деревья такие, ну, как бы всматриваясь, как сам день я с ума или представляю, как лазить там по этому лесу.
I ten Marin, stoję, patrzę, artyleria, jakieś inne, patrzę, przypatruję się, oglądam, aż można zwariować, ile tego oglądam. Wyobrażam sobie, jak się łazi przez ten las, jak się chodzi, jak się tam czołga, patrzę, tam chłopaki ruszają gdzieś, podciągają się te czołgi, strzelają stamtąd.
И там двигаются где-то, ну, где-то подтягивает танки, стреляют отсюда. Ну, оказывается, вот тут тоже вот здесь вот рядом.
I okazuje się, że tutaj też obok biedni chłopaki.
Даже бедные пацаны, сколько
Ile ich będzie zabitych jeszcze, ile ich będzie, ile to potrwa, wystarczy już.